W dzisiejszych rozmowach z Azymutem Ekologicznym spojrzymy na Śląsk z dwóch ważnych perspektyw. Tej systemowej, związanej z planowaniem zielonej przyszłości regionu i tej lokalnej, bliskiej codzienności każdego z nas. Na początek zabierzemy Państwa do Pałacu w Brynku, gdzie odbyła się trzecia z cyklu konferencji Kierunek Zielona Transformacja. Wśród tematów finansowanie działań proekologicznych, efektywność energetyczna i przyszłość klastrów energii jako kluczowego narzędzia lokalnej transformacji. Następnie przeniesiemy się do Katowic na Plac Wolności, gdzie odbyło się wydarzenie edukacyjne Dajemy książkom skrzydła, zorganizowane przez Fundację Ekologiczną Arka. To nie tylko święto literatury, ale też świetny przykład, jak w praktyce uczyć recyklingu, ponownego wykorzystania przedmiotów i międzypokoleniowej współpracy. Sonia Kwaśny, witam i zapraszam. We wnętrzach Pałacu w Brynku odbyła się trzecia z konferencji poświęconych tematyce zielonej transformacji województwa śląskiego, zorganizowana przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Wydarzenie zgromadziło szerokie grono uczestników, przedstawicieli samorządów, przedsiębiorców oraz instytucji zajmujących się ochroną środowiska i energetyką. Spotkania w ramach cyklu to nie tylko przestrzeń do wymiany wiedzy, ale też szansa na konsultacje z ekspertami. To miejsce dyskusji o przyszłości regionu w kontekście wyzwań klimatycznych i energetycznych.
Trzecia konferencja, kierunek Zielona Transformacja. Dzisiaj spotykamy się w Brynku w powiecie tarnogórskim, właśnie aby rozmawiać nie tylko o możliwościach pozyskiwania środków, czyli na temat oferty Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, ale przede wszystkim skonsultować listę przedsięwzięć priorytetowych na 2026 rok, a więc porozmawiać o tych kierunkach wsparcia, które będą istotne w następnym roku. Oczywiście rozmowa również na temat klastrów energii ze szczególnym uwzględnieniem obszarów miejskich, czyli jak zagospodarowywać tą energię, w jaki sposób ją wytwarzać, jak wzmocnić wsparcie dla samorządów, dla podmiotów, które na tym terenie się znajdują, w taki sposób, aby te kierunki wsparcia były bardzo efektowne i efektywne było ich wykorzystanie. Dla nas bardzo ważna jest rozmowa, więc te konsultacje mają taki, można powiedzieć, wymiar bardzo merytoryczny, nie tylko prezentacje, ale też miejsce na taką rozmowę w cztery oczy z naszymi pracownikami, ale również z nami jako członkami zarządu Wojewódzkiego Funduszu i aby ta oferta, która jest przygotowywana na 2026 rok, była bardzo przemyślana i ona odzwierciedlała faktyczne potrzeby właśnie tutaj, nie tylko na terenie, można powiedzieć, tego subregionu, ale na terenie województwa śląskiego przede wszystkim. Ostatnie dwie konferencje, które mieliśmy, przypomnę tylko w Kłobucku i w Bielsku-Białej, a więc Region, subregion północny i południowy pokazały właśnie, jak ważna jest rozmowa, jak ważne jest te parę minut rozmowy merytorycznej, ale też dopytania się o wiele niuansów, bo nie ukrywajmy, tych możliwości pozyskiwania środków u nas w funduszu jest bardzo dużo, ale też forma wsparcia, bo to nie zawsze jest dotacja, nie zawsze to jest na przykład pożyczka umarzalna, są nieumarzalne, są też inne możliwości w różnych innych miejscach, na przykład w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i też informacja na temat tych różnych źródeł finansowania jest kluczowa, ponieważ nasza oferta też dostosowywuje się do tych pozostałych źródeł finansowania na rynku w taki sposób, ażebyśmy mogli się uzupełniać. I tu kluczowa jest właśnie rozmowa z samorządowcami, ponieważ jak wiemy, to na samorządach bardzo duża rola spoczywa i też odpowiedzialność za wiele ważnych kwestii, które należy rozwiązać, ale są również przedsiębiorstwa, są przedsiębiorcy, mikro, mali, średni przedsiębiorcy, którzy na tych spotkaniach się z nami również konsultują. Są osoby fizyczne, też się takie trafiły i organizacje pozarządowe. Dla nas najważniejsza jest, tak jak powiedziałem, rozmowa ze wszystkimi grupami beneficjentów w taki sposób, aby tą wiedzę, tą faktyczną potrzebę pozyskiwać na tych spotkaniach i wiemy już po tych dwóch pierwszych konferencjach, że to jest bardzo dobry kierunek, na pewno będziemy go kontynuowali.
Oprócz konsultacji planowanej listy przedsięwzięć priorytetowych Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach na rok 2026, podczas konferencji poruszono również temat oferty finansowej dostępnej dla inwestycji związanych z efektywnością energetyczną i adaptacją do zmian klimatu, zarówno w ramach programów funduszu, jak i zewnętrznych źródeł wsparcia. Przedstawione zostały konkretne narzędzia, które mogą pomóc gminom i firmom w przechodzeniu na czystszą, bardziej zrównoważoną energię. Nie zabrakło również miejsca na omówienie zagadnień dotyczących gospodarki wodno-ściekowej czy programu Czyste Powietrze.
Chcemy rozmawiać o wszystkich programach, czy też wszystkich tych niszach, które wartałoby objąć swoim wsparciem, a przynajmniej o nich porozmawiać, bo jak wiemy, budżet Wojewódzkiego Funduszu, pomimo iż jest znaczny, to nie damy rady wszystkiego objąć wsparciem od razu w danym roku, natomiast można to w bardzo dobry sposób zaplanować na przyszłość. Tak jak pani wspomniała, gospodarka wodno-ściekowa, program Czyste Powietrze w nowej odsłonie, jak wiemy, 31 marca ta nowa odsłona ruszyła, ale też w dalszym ciągu realizujemy te płatności, które zostały wykonane, ja to tak nazwę, przepraszam, w starym programie, więc jest bardzo dużo ciekawych rozmów, pytań, jak najszybciej właśnie też, jak najlepiej te wnioski o płatność przygotowywać, więc jesteśmy do dyspozycji. Kluczowe, tak jak powiedziałem, rozmowa, konsultacje i przede wszystkim odbieranie tych sygnałów społecznych o kierunkach, które powinniśmy objąć wsparciem i żeby te programy na następny rok jak najlepiej przygotować.
Podczas konferencji sporo uwagi poświęcono klastrom energii jako narzędziu wspierającemu rozwój lokalnej energetyki rozproszonej. Dyskutowano o tym, jak współpraca różnych podmiotów, samorządów, firm i mieszkańców może przyczynić się do tworzenia efektywnych, niskoemisyjnych systemów energetycznych, szczególnie w warunkach miejskich.
Jesteśmy w centrum województwa śląskiego, które w ogóle jest mocno zurbanizowane na terenie kraju, a ten okręg centralny wybitnie. A okazuje się, że pomimo rozwiniętego ciepłownictwa, sieci ciepłowniczych, centralnych źródeł ciepła, powstaje dużo inicjatyw typu klastry energii, które z natury rzeczy zrzeszają te rozproszone źródła energii i powstają odnawialne źródła, które zaczynają współpracować z siecią ciepłowniczą. I chcemy to rozwiązanie nowatorskie pokazać Państwu, samorządowcom przede wszystkim. Klaster energii to jest takie stowarzyszenie potencjalnych producentów energii ze źródeł odnawialnych, którego celem jest produkcja, ale i konsumpcja tej energii na określonym terenie, przede wszystkim kierowana do tychże producentów i wymiany energii między sobą.
Celem klastrów energii jest zwiększenie niezależności energetycznej regionów, poprawa efektywności energetycznej, ograniczenie emisji gazów cieplarnianych oraz wzmocnienie lokalnej gospodarki. Tworzenie klastrów pozwala lepiej wykorzystać lokalne zasoby, np. energię słoneczną, biogaz czy energię z wiatru oraz elastycznie zarządzać popytem i podażą energii. Działając wspólnie, członkowie klastra mogą uzyskać lepszy dostęp do środków finansowych, rozwijać innowacje technologiczne i wspierać transformację energetyczną w sposób dostosowany do lokalnych potrzeb. Klastry pełnią również ważną rolę edukacyjną i integrującą społeczność wokół idei zrównoważonego rozwoju. Przykładem takiego zrzeszenia jest Klaster Energii w Gliwicach.
W grudniu 2022 roku grupa entuzjastów, takich sympatyków zielonej energii zawiązała klaster energii z miastem i spółkami miejskimi, 10 spółek. Właściwie większość spółek miejskich należy do klastra. Ówczesny prezydent Gliwic rzucił takie hasło: Gliwice miastem samowystarczalnym energetycznie. To wtedy w grudniu 2022 wydawało się utopijne, nierealne, a dzisiaj widać, że może, że faktycznie jesteśmy blisko. Mamy dużo takich gmin i w Austrii, i w Szwajcarii, w Niemczech, które są samowystarczalne energetycznie. To się da zrobić. Dzisiaj w to wierzymy. No i staramy się, w tej chwili się buduje w Gliwicach naprawdę dużo źródeł energii odnawialnej. Także prędzej czy później myślę, że Gliwice będą miastem samowystarczalnym energetycznie. Klaster jako taki nie ma osobowości prawnej. To jest takie stowarzyszenie ludzi dobrej woli, którzy wierzą, że lepiej oddychać świeżym powietrzem niż smogiem i że przyszłość należy do energetyki odnawialnej. W imieniu klastra występuje koordynator. My jako Smart EPC jesteśmy koordynatorem klastra i zrzeszamy wszystkich członków.
Udało nam się pozyskać pieniądze z KPO na pisanie strategii klastra. Jesteśmy na tym etapie. W drugim etapie tego programu, program się nazywa B222 z Ministerstwa Klimatu i Środowiska. W drugim etapie będą pieniążki na stworzenie dokumentacji tych projektów fotowoltaicznych, wiatrowych i wielu innych. I mamy nadzieję w kolejnym etapie pozyskać już pieniądze na realizację tych projektów. No w tej chwili zrobiliśmy taką dosyć konkretną inwentaryzację, gdzie jesteśmy, ile tych źródeł trzeba zbudować, żeby zaspokoić energię w mieście. No buduje się bardzo dużo w Gliwicach. Już się przetarg rozstrzygnął i jest w tej chwili budowana Park Zielonej Energii przy elektrociepłowni PEC-u w Gliwicach. Buduje się największy w Polsce farma kolektorów słonecznych, 13 MW, to takiej mocy nigdzie nie ma w Polsce. No instalacji fotowoltaicznych chyba 40 parę, instalacji wiatrowych też sporo. Nawet na rzece Kłodnicy taką mini elektrownię wodną planujemy. Także ze wszystkich źródeł odnawialnych, których się da, staramy się czerpać i projektów się szykuje duże kilkadziesiąt. Źródła odnawialne to jest przyszłość energetyki. Energetyka rozproszona. Nikt już dzisiaj nie będzie budował takiej węglowej elektrowni jak w Bełchatowie, ani innych potężnych takich molochów. Z wielu względów, między innymi strategicznych. Kilkadziesiąt procent gospodarstw domowych ma małe elektrownie na dachu, swoją fotowoltaikę. Coraz więcej ludzi ma magazyny energii, zrobią się samowystarczalni. Także ja myślę, że ta przyszłość jest całkowicie nieodwołalna. To tylko jest kwestia czasu. Prędzej czy później na pewno energetyka ta węglowa, ona zniknie.
Klastry energii to stosunkowo nowe rozwiązanie w polskim systemie energetycznym, ale z każdym rokiem zyskują one na znaczeniu. Choć idea ta wciąż się rozwija, pierwsze działające klastry mogą już pochwalić się konkretnymi efektami.
Ja mogę tylko przywołać tutaj klaster energii na Żywiecczyźnie, który już funkcjonuje i naprawdę dobre pomysły, dobre przykłady tej działalności można tutaj przenieść i dzisiaj przedstawić. Jest dzisiaj również PEC Bytomski, który przygotował właśnie bardzo nowoczesny, innowacyjny projekt, w jaki sposób odnawialne źródła energii połączyć z siecią ciepłowniczą, tak ażeby one ze sobą współgrały, a nie konkurowały, bo jak wiemy, może to być różnie odbierane, więc tych przykładów jest bardzo dużo i myślę, że tutaj uczestnicy dzisiejszych konsultacji, dzisiejszej konferencji naprawdę będą wyposażeni w odpowiednią wiedzę, tak aby można było przemyśleć i realizować, czy też tworzyć takie klastry tutaj na tym terenie.
Podczas konferencji w Brynku wybrzmiało jedno: zielona transformacja to wyzwanie, które wymaga planowania i współpracy. Ale ta zmiana dzieje się także bliżej nas, na ulicach miast, w codziennych wyborach i gestach. Tak właśnie było w Katowicach, gdzie Fundacja Ekologiczna Arka zaprosiła mieszkańców na pełne inspiracji wydarzenie Dajemy książkom skrzydła.
Na Placu Wolności w Katowicach odbyło się pełne pozytywnej energii i ekologicznej refleksji wydarzenie edukacyjne Dajemy książkom skrzydła. Wspólna przestrzeń, wspólne działania i troska o środowisko. To był dzień, który łączył pokolenia w jednym celu. W trakcie wydarzenia Fundacja Ekologiczna Arka zaprosiła mieszkańców do stoisk z książkami z drugiej ręki. Była to nie tylko okazja do znalezienia ciekawej lektury, ale też praktyczny przykład, jak dawać przedmiotom drugie życie, zamiast pozwalać im trafiać na składowisko odpadów.
Dzisiaj jesteśmy z akcją Dajemy książkom drugie życie, dajemy książkom skrzydła. To jest nasz autorski projekt z wyjściem, z kiermaszami do takiej przestrzeni publicznej. Chcemy pokazać drugie życie używanych rzeczy na przykładzie książek. No ja wiem, że książki się troszeczkę same bronią, ale niestety też trafiają na makulaturę. My nie chcemy, żeby trafiały na makulaturę albo tym bardziej do pieca. Więc chcemy, żeby ludzie się nimi wymieniali, rozdawali, sprzedawali, ale nie wyrzucali, przede wszystkim czytali.
Jak książki do Was trafiają?
Książki trafiają do nas z całego Śląska, bo przysyłają szkoły, oddają zakłady pracy, osoby indywidualne po prostu przysyłają nam na adres bielski, ale też odbieramy od placówek czy od szkół. Te książki segregujemy i tak naprawdę wystawiamy na kiermaszach. Tych kiermaszy mamy kilka w Katowicach, bo i w Trzech Stawach, i w Galerii Auchan. Mamy też co miesiąc w Bielsku Białej, ale zachęcamy też do tego, żeby te akcje się kręciły same, na przykład w szkołach.
Jakie książki można do Was oddać, przekazać?
Wszystkie, które są do czytania. Nie przyjmujemy encyklopedii i książek starych, ale tak naprawdę przyjmujemy wszystko, my je segregujemy, bo ludzie bardzo chętnie kupują wszystko, czyli kupują książki, które się chętnie czyta, mogą to być stare wydania, mogą być jakieś książki współczesne. Bardzo chętnie się też dzieci wymieniają książkami, no bo jak coś się już znudziło albo po prostu wyrośli, to chętnie dadzą komuś młodszemu, ale chętnie też przygarną książkę taką teraz nowoczesną. Kiermasze są, słuchajcie, czymś absolutnie topowym, bo naprawdę jest parę tysięcy złotych z każdego kiermaszu. Nawet ze spontanicznego kiermaszu w niedzielę handlową jest nagle 1000 złotych. Ostatnio było w galerii handlowej w Katowicach 1000 złotych dla zwierzaków ze schroniska, więc dla nas to jest absolutnie topowo, że promujemy, zachęcamy, ale tak naprawdę akcja jest po raz pierwszy w danym miejscu i cieszy się wyjątkową popularnością. My chcemy też przede wszystkim pokazać taki wymierny aspekt tej wymiany książek czy tych książek za dotacje. Te książki są zawsze naprawdę za symboliczne złotóweczki, ale cała pula pieniędzy robi się dosyć pokaźna, więc tutaj w Katowicach najczęściej celem charytatywnym są zwierzaki. Przekazujemy dla zwierząt, mamy tutaj zaprzyjaźnione zwierzakowe organizacje i dla ich podopiecznych, to są pieski, kotki, przekazujemy te pieniądze dla tych zwierząt, ale przekazujemy również na zakup biletów. No i ostatnio kupiliśmy 450 biletów do kina dla dzieciaków z domów dziecka i ze świetlic socjoterapeutycznych, dokładnie z 3 kiermaszy. Więc to jest naprawdę, słuchajcie, takie fajne pieniądze z tego idą, że warto nie wyrzucać, tylko dawać na kiermasze.
Szczególnym momentem akcji ekologicznej była wspólna praca seniorów z przedstawicielami Fundacji Arka nad stworzeniem kwietnika z odpadów. Wykonano go z używanych, niepotrzebnych już desek. Ten prosty, a zarazem pomysłowy projekt stał się ważnym symbolem wydarzenia. Pokazał, że nie tylko książki zasługują na drugą szansę. Niemal każdy przedmiot w naszym otoczeniu można wykorzystać ponownie. Stare drewno, zużyte materiały czy elementy mebli. Wszystko to może dostać nowe życie, jeśli spojrzymy na to z odrobiną kreatywności.
Z seniorami mamy taki pomysł, że chcemy pokazać im drugie życie różnych rzeczy i na przykład mają tutaj przepiękne centrum seniora, taki swój klub seniora i chcemy zrobić z nimi razem skrzynkę na kwiaty. Mamy dla nich zioła, pachnące lawendy, takie też przyjazne dla zapylaczy rośliny, ale też takie przyjazne dla nich, żeby sobie mogli po prostu hodować roślinki dla swoich herbatek. I chcemy to zrobić z nimi w skrzynce, która jest ze starego drewna, z odzyskanego drewna z bazerii, z palet. Chcemy im pokazać, jak wykorzystać stare banery reklamowe jako dno tej skrzynki, więc z nimi coś takiego.
Gotowy pojemnik na rośliny nie tylko ozdobi przestrzeń miejską. Wypełniony kwitnącymi roślinami może przyciągnąć także dzikich zapylaczy. To kolejny przykład na to, że odpowiedzialne działania na rzecz środowiska nie muszą być trudne. Czasem wystarczy chęć, odrobina pracy i dobry pomysł.
Wszystko zależy od tego, co mamy pod ręką. Ja tutaj przygotowałem taką skrzynkę do sadzenia roślin, która jest akurat zrobiona z, znaczy będzie zrobiona, na razie mamy elementy z kawałków boazerii, więc z nich będą te ściany boczne. Tutaj możemy taką ścianę zobaczyć, zaraz będziemy ją dokręcać. Oraz tutaj mamy jeszcze kawałki starego parkietu. Ja myślę sobie, że to jest taki dobry pomysł na to, że <clears throat> no, coraz więcej osób teraz stara się robić rzeczy do swojego domu samodzielnie i czasem mają taki dylemat, co zrobić, żeby tych drzew jednak nie wycinać. No i tutaj ja wpadłem na taki pomysł, żeby wykorzystywać powtórnie to drewno, które jest wokół. No i tu trzeba się trochę wykazać kreatywnością, bo bardzo różne rodzaje drewna mogą nam trafić w ręce, bo może to być albo boazeria, albo jakiś parkiet, albo palety, no to jest takie najczęstsze, albo jakieś kawałki desek z ścinków, z prac stolarskich, które się wcześniej robiło i tylko to wymaga pewnego takiego innego spojrzenia na materiał i połączenia go tak, żeby powtórnie można było z tego drewna coś zrobić. No i wówczas mamy Raz, że coś zrobimy swoimi rękami, to też daje satysfakcję, ale potem nie musimy tych drzew i tego zasobu zużywać. No ale też wiadomo, że takiego typu odpady trafiłyby na wysypisko, a tak jest i zajmowało nam przestrzeń, a tak mamy je powtórnie wykorzystane.
A w jaki sposób zabezpieczyć później taką donicę własnoręcznie zrobioną gdzieś z palet, z jakichś ścinków desek, żeby ona no, nam długie lata mogła służyć?
No tutaj akurat my mamy drewno polakierowane, no bo wiadomo, parkiet, no zawsze do parkietów używa się najlepszych lakierów, takie, które będą najbardziej odporne, więc tutaj mamy materiał, który już sam z siebie jest dobrze zabezpieczony, czy tutaj boazery, no ale tu jeszcze wykorzystamy banery. No, mamy okres przedwyborczy, za chwilę tych banerów będzie wszędzie pełno, więc jest to dobry sposób, żeby je wykorzystać, być może nawet pogodzić jakoś ze sobą różnych kandydatów, że razem w jednej będą tworzyli jedną skrzynkę na kwiaty.
A jak dobrać rośliny? Czy tak naprawdę każda roślina w takiej skrzynce nam się zadomowi?
Ja myślę, że to jest to tak jak sadzimy rośliny w domowych, normalnych skrzynkach czy donicach, no bo ja na przykład sadzę kolendrę i lubczyk najczęściej, bo to są takie zioła, które ja osobiście w kuchni używam najczęściej, mam je na parapecie. Jeśli ktoś woli bazylię albo miętę albo coś, no to myślę, że to najlepiej kierować się swoimi potrzebami, swoimi preferencjami smakowymi.
Dajemy książkom skrzydła to nie tylko święto recyklingu. To także inspirujące wydarzenie promujące postawy ekologiczne i odpowiedzialną konsumpcję. Dla najmłodszych uczestników akcji przygotowano aktywności edukacyjne, gry i zabawy, które w przystępny sposób przekazywały wiedzę o tym, jak każdy z nas może dbać o środowisko.
No dla uczniów zawsze nasze takie przestrzenne gry i zabawy. Mamy ekomemory, mamy wielkie, gigantyczne puzzle, jest gra planszowa, gdzie oni są jak pionki, więc przyjdzie do nas szkoła podstawowa numer 10, przyjdą 3-4 klasy i z nimi chcemy troszeczkę się też pobawić, żeby w taki sposób zabawowy troszeczkę im o tej przyrodzie powiedzieć.
Fundacja Arka kolejny raz pokazała, że edukacja ekologiczna może być radosna, międzypokoleniowa i bardzo praktyczna. Zielona transformacja to proces, który potrzebuje zarówno systemowych decyzji, jak i codziennych działań podejmowanych przez mieszkańców. Zarówno duże strategie, jak i małe działania. Każde z nich ma znaczenie, bo tylko łącząc siły możemy skutecznie zadbać o nasze wspólne środowisko. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.